Następnym punktem zadań pobocznych, myślę, że po najeździe na opactwo to dobrze by było zrobić to zadanie poboczne, a później zająć się tą przystanią. Ale póki co najpierw zadanie poboczne. Ciekawy jestem, bo to jest przy znakach na górze. Już z daleka widać te znaki. One są w ogóle rozsiane po całej Anglii. I naukowcy tu się spierają, jak dawno temu były one stworzone. Czy w epoce kamienia, żelaza. Tutaj niestety nie ma jasnych śladów kiedy. No i nie są to kijki narciarskie, tak jak to jest powiedziane tutaj w grze, w opisach różnych tam ciekawych rzeczy. W sumie mogłyby być, nie? Wyobraźcie sobie, 10 tysięcy lat temu już na nartach jeździli. Mamy grzybki. Grzybki, grzybki. Lubię grzybki. Trochę pohałasowałem, ale mikrofon mi skacze. O, teraz dobrze. Dobrze? Czy nie dobrze? Chyba dobrze. Zjedzmy grzyba. O, odlot. Pokonaj wroga. Mamy misie. O, nie tylko misie. O! Jotun. A, bo to ogólnie Jotunowie, bo przecież Jotunowie mogli zmieniać wygląd. Rysia, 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 rysia. O, adrenalina na mnie przybywa. A czy miś... Właśnie, ma słabe punkty? O, zamienił się z powrotem. Okej. Wszyscy? Wszyscy. To była typowa na walkę. Muchomor zakończony. Tajemnice.
Genialne to jest. I że to przez tyle setek lat nie zatarło się jakoś. Przystań. Przez tą przystań i tak trzeba się przeprawić na drugą stronę, idąc do zadania głównego. Więc dobrze by było ją teraz ogarnąć. Oczywiście kolejny bohater asasynów poległ. Ale może gdzie jemu się nie udało, to uda się może nam. Swoją drogą jego zwłoki chyba są... A nie, leżą w mieście. Nie za bardzo lubię brać te zadania, ponieważ czasem się okazuje, że osoba, która uczestniczyła w śmierci, którą trzeba zabić w ramach zadania zemsty, niestety jest daleko od punktu, bo była na przykład przejazdem. Jest to trochę upierdliwe. Na pewno jest to coś w rodzaju obozu. Ale ja myślę, że wjedziemy tam na pełnej. Tyle.
I should not be seen in this area.
Jasne. Jeszcze ktoś? Tam jeszcze chłopaki idą. Jednemu pomożemy. O. Akurat z tyłu się czaił. Zabójca. O, ten ma skarby ze sobą. O nie! To nie tak miało być. Goliat nam przeszkadza. Ten, co młotem we mnie rzucił. To wykończenie jakoś nie do końca do mnie dociera. W sensie, bo on kręci tym sznurem, kręci, znaczy ona kręci tym sznurem, kręci, kręci i teoretycznie na końcu powinna nadziać kogoś.
Stronger already.
Ale ja kompletnie tego nie czuję.
Skarby są w środku. Tylko do środka trzeba będzie się jakoś dostać. Aha. Może tędy? Nie, ale jest jedna tu ze skrzyń. O, tędy? I druga jest w środku. Mamy też opal. Tylko dalej nie widzę zejścia. O, jest zejście. Ukryte tu z tyłu. Możemy sprawdzić, czy udało nam się pomścić kolegę. Czy nie.
Slashed and disemboweled by sharp weapons. Saxon blade from the look of it.
Jeden leży tu. Nasz Goliat.
Your killer has been slain.
O!
Rest well, stranger.
Na szczęście tu chodziło tylko o jedną osobę. I wszystkie skarby są. Poszlibyśmy teraz do magazynu. Ten zelota nie bardzo się przesuwa. Więc jest szansa, że go napotkamy po drodze do zadania głównego. Ciekawe, jak nas tu przywitają. Czy będziemy musieli się ukrywać, czy możemy wejść swobodnie do tej wioski.
Shouldn't be seen. Better be hooded.
O! Tam żołnierze idą. Postarajmy się ominąć tylu żołnierzy, ilu się da. Ale zapasów. Tam też mamy grę w kości, którą na pewno będziemy chcieli też przejść. No, przydałoby się klucz zdobyć. Klucz jest w środku. Nie, wisi na tym gościu. Jakbyśmy po cichu wysadzili.
Well now.
Nie. Tu Goliat chodzi. Tego byśmy wysadzili. Nie zapłonął! Ale lipa. No. Mamy cię. Zauważył nas? Nie.
Keep your eyes open.
Uda się, uda się. Beautiful. Teraz przydałoby się od gościa kluczyk zdobyć. To chyba po tej linie trzeba przejść. Cyk, tędy. I zabierz klucz.
Not good. What is this son, eh?
Otwarcie drzwi. Czy tu w ogóle mamy po co wchodzić tak w ogóle? O, jest faktycznie coś. To pod domem. O, znaleźliśmy mapę skarbów. Mapę skarbów. Zobaczmy sobie ją od razu. To będzie gdzieś na samym dole. Mapa skarbów Sussex Crawleah. Przy jakimś takim dziwnym wodospadzie. Albo wyspie. W każdym razie zdobyliśmy artefakt.
List spisany drżącą ręką. Matka tak by sobie właśnie życzyła. O. Ktoś tu umarł, znaczy się. A, no ten przecież, kurczę. Ten, co tam zawisł. To był wiking. Chyba. Sobie tu żył. Sasi przyszli. Musimy jeszcze coś tu pozwiedzać. Tu mamy kości, tu mamy skarb i skarb mamy tu. O Jezu, znowu mnie wyrzuciło w kosmos. To jest po prostu niesamowite. Nie kumam tego buga. No nie kumam tego buga. Tak, o, nagle, kurczę, lecisz w kosmos. I teraz wyobraźcie sobie, że macie achievement na to, żeby przejść grę, nie ginąc. No i cię zabija, nie wiem, na samym końcu coś takiego. No, do góry. To jest masakra jakaś. O Jezusku. Biegaj na górę. Uff. Już otwarta jest ta skrzynia, tak. A, bo zamknięte jest. Patrzcie, zamknęło się. Dzięki temu. A propos głupot. Ci ludzie są tu. Tak, żołnierze są martwi. Ale odznaczyły mi się te punkty. Trzeba je sobie zaznaczyć jeszcze raz. Tu. Tu będzie coś więcej. No i gra w kości. Tam z kimś da się pogadać w środku. A, bo to jest handlarz chyba. Ten ziomek jest sam. Wśród pijaczków. Chorąży nie zgorszy. Przykro mi chorąży. Chodź, chodź. Od razu posprzątamy.
Gdzie te skarby? A jeszcze dalej. Musimy się zasadzić na tamtego. Powiem, że dobrze pilnują. Znaczy są dobrze rozstawieni. Jeden drugiego tak z daleka w sumie obserwuję. Już część wybiłem po prostu. Otwarte tu jest? Otwarte. Kolejny opal? Nie, sztaba tytanu. I na górze skarbczyk jakiś. Tylko trzeba tam się wspiąć. O tak. I surowce. A materiały budowlane, jeszcze lepiej. Z tej strony mamy kogoś od kości, a tam mamy skarb. Dobrze by było podejść od tej strony, od lewej. Zasadzić na tego dużego. Później tego średniego ubić. Uda się? No pięknie. I o to chodziło.
Must be blocked from the other side.
Zablokowane. Może tędy. Pytanie, czy ja muszę tu wejść? W takim bądź razie? Jeszcze coś tam się świeci w środku. No dobrze, znajdziemy sobie wejście. Tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma, tu nie ma. Tak, będziemy w Orloga grać. Już kolega nam tam proponuje. O, tu jest dziura, przez którą może dałoby się otworzyć coś. O, tam.
Okej. Teraz powinno się już dać wejść do środka. Chłopy nawet nie podejrzewają, że tu 3/4 wojska już w tej wiosce przestała istnieć. Ale się kręcą, kręcą się. Rozkazy od króla. Bogu niech będą dzięki, Alfred Rex. To się przygotowuje do wojny jednak. Spodziewa się jej. W drugą stronę. Okej. Wejdźmy na skróty do kogoś, kto tam Orlonga gra, tylko zajmijmy się tamtym, bo on może chcieć nam przeszkadzać. No i czas na Orlonga.
Oh, Orlog. I know this game well.
A worthy challenger. Play me. I need my daily entertainment.
On powinien być już dość trudny. Tak, zagrajmy.
Excellent. Let us not tarry.
Nie, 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 nie. Rozpocznij grę. Tak jak jest. Orzeł. Strzała i obrona przed strzałą. Sobie weźmiemy obronę przed strzałą. Kradzież tokenów. Kradzież tokenów. Taktyka jest podobna. Strzała, obrona przed strzałą. O, bardzo dobrze. Trochę obrony weszło. Niezły start. Bardzo dużo tokenów mamy na dzień dobry po pierwszej rundzie. Obrona przed siekierkami, strzała, kradzież tokenu.
Look at that!
Same strzały. Idziemy dalej.
Aj, myślałem, że tarcze mi wypadną, a tu nie. Dużo obrażeń mi teraz wrzuci. My mamy jeden toporek. Pomiń. A 4 punkty mi zabierze. Tak, o.
Let's see.
O, dobrze. Kradzież, kradzież, kradzież. I kradzież.
Go easy on me, will you?
Pięknie. Kradzież. Nie zostawię ci nic, co by się dało zostawić. Poświęcę życia trochę. No, ale... Raz, dwa, trzy, cztery. Jest jedna obrona. Zabieramy, co się da. Teraz dużo strzał bez obrony, jakby było to... O, cyk, cyk. Cyk, cyk. Tak idziemy. Idziemy w strzały. Pomnożymy sobie strzały.
This will do.
Bardzo dobrze. Strzały. I kradzież. Okej. Jeden wejdzie mi z obrażeń. Chcę pomnożyć strzały. 3 na kość. To jest 12, 11 punktów powinienem mu zabrać.
Be over soon.
How did you do that?
I kradniemy, kradniemy. Bardzo dobrze. Jest nieźle, jest nieźle. 2 do 5. Choć to nie jest powiedziane, że to jest wygrana, bo on może w jednej turze to mi zabrać. Teraz tak, mamy obronę przed strzałami, mamy jedną strzałę. Ja bym wziął tak, tak, tak. Znowu tak, tak.
What you limping? Herogis?
Powinno się udać, bo możemy znowu podwoić tym razem ilość strzał. To nawet nie było konieczne, ale dla pewności tak zwanej. Poszło.
Well fought.
You got me. Shall we go again?
Nie, mamy dosyć.
Time perhaps.
I tym sposobem oto kolejny orlog pokonany. Zobaczmy świat. Ta wiocha jest załatwiona. Pójdźmy sobie jeszcze może do tego zadania dodatkowego. Bardzo jestem ciekawy, co nas tu czeka. Mam jakieś zagłębienie. Odkryto nową lokację. Ołtarz Świętego Leonarda. Kolejny ołtarz. A, czyli to będzie taki typowy ołtarz, że można coś w ofierze złożyć. 50 razy skóra. Dziękuję za takie ołtarze. Naprawdę, bo nie marnuję czasu. To jest miłe. Skóra to nie problem. Ołtarz ukończony.